Cześć moi drodzy, dziś pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie założyć swoje własne konto na stronie Zalando. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale w porządku, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć założyć swoje własne konto na stronie Zalando? Początkowo oczywiście udajemy się do strony, do której macie link w opisie tego filmu, a po prostu wchodzimy na stronę zalando kropka p l. No i następnie wybieramy tego ludzika po prawej stronie. Teraz, moi drodzy, jeśli mamy, nie mamy konta, no to oczywiście mamy opcję jesteś nowym klientem. Przejdź dalej. Także oczywiście ja jestem nowym klientem, więc przechodzę dalej. No i teraz, moi drodzy, musimy podać nasze dane. Większość tych danych oczywiście jest obowiązkowa, czyli obowiązkowe jest imię, obowiązkowe jest nazwisko, obowiązkowy jest adres e-mail, obowiązkowe jest oczywiście hasło, które musi wymagać od nas minimum sześć znaków. Następnie, która kategoria nas najbardziej interesuje, czy moda damska, męska, czy brak preferencji. No jeśli chcemy otrzymywać newsletter o trendach, ofertach, takie wiecie, oferty marketingowe, o promocjach, no to oczywiście możemy z tego skorzystać, dzięki czemu będziemy mieli w stanie otrzymać kupon na dziesięć procent na zakupy powyżej dwustu złotych. Gdy to wszystko, moi drodzy, uzupełnimy, oczywiście to klikamy zarejestruj się. No i moi drodzy, gdy to zrobimy, oczywiście będziemy już zarejestrowani na naszym koncie, także mamy nasze konto na Zalando. No i to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten poradnik. Jeśli interesują Was inne poradniki Zalando z tego, jak można kupić, jak można usunąć konto, jak można odzyskać konto, no to w razie czego takie filmy są na kanale. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się, cześć!